Szanowni Państwo, rok temu Polska otrzymała niechlubne miano najbardziej zbiurokratyzowanego kraju na świecie. Minął rok i postanowiłem sprawdzić, czy coś w tej kwestii się zmieniło. Otóż Polska nadal jest najbardziej zbiurokratyzowanym krajem świata, a liczby bezwzględne mówią wprost, że jest jeszcze gorzej. Zapraszam. Szanowni Państwo, 27 stycznia tego roku odbył się trzeci Polski Kongres Gospodarczy, który został zorganizowany przez organizację Pracodawcy Rzeczypospolitej Polskiej, a partnerem merytorycznym była firma Grant Thornton, gdzie dzięki pracy tych dwóch podmiotów rok temu dowiedzieliśmy się, że to właśnie Polska jest najbardziej zbiurokratyzowanym krajem naszego globu. Minął rok i okazuje się, że jeszcze bardziej pogłębiło się to zjawisko w naszym kraju, a rekomendacje z trzeciego Polskiego Kongresu Gospodarczego zostały zebrane w dokumencie Biała Księga Stop Biurokratyzmowi. Moją największą uwagę w całej Białej Księdze przykuł jeden z zawartych tam raportów, w którym organizatorzy trzeciego Kongresu Gospodarczego w Polsce zamieścili cztery główne bariery, z którymi muszą zmagać się polscy przedsiębiorcy. Pierwszą barierą są procedury podatkowe. Nie wiem, czy zdają sobie Państwo sprawę z tego, ile różnych przepisów podatkowych nakładanych jest na polskich przedsiębiorców. Otóż w 2015 roku na polski system podatkowy składało się 11 kluczowych ustaw podatkowych oraz 260 rozporządzeń ministra finansów. Wszystko to było zgromadzone na 5811 stronach A4 przepisów prawnych, w których gąszczu muszą odnaleźć się polscy przedsiębiorcy. Jak to zostało podzielone? Otóż, proszę Państwa, w kwestii podatku dochodowego PIT w 2015 roku obowiązywało 2717 stron przepisów podatkowych. Akcyza to było 1010 stron, podatek VAT 990 stron, podatek CIT 749, a 345 stron A4 to były inne ustawy podatkowe. Cały ten stos dokumentów, gdyby ułożyć jeden na drugim, tworzyłby wieżę wysokości 40 cm. A teraz proszę spróbować się przez to przebić i funkcjonować w tym gąszczu przepisów zgodnie z prawem. Oczywiście te główne przepisy podatkowe to nie jedyne, z którymi polscy przedsiębiorcy muszą sobie radzić. Samych tylko interpretacji podatkowych wydanych przez instytucje skarbowe w zeszłym roku w Polsce było ponad 33,5 tysiąca. To wszystko składa się na dodatkowych 240 tysięcy stron A4 z z interpretacjami prawa, które muszą stosować polscy przedsiębiorcy. Drugą barierą rzucaną pod nogi polskich przedsiębiorców są obowiązki sprawozdawcze. I tutaj liczba tych obowiązków sprawozdawczych i dodatkowych czynności, jakie w związku z nimi muszą wykonać polskie przedsiębiorstwa, jest zatrważająca. Średnio w 2014 roku statystyczna polska firma musiała spełnić 209 różnego rodzaju obowiązków informacyjnych, a co za tym idzie, praktycznie każdego dnia roboczego statystyczna polska firma musi do któregoś z organów podatkowych wysłać jakieś pismo z informacją na temat swoich obrotów, pracowników, podatków, rozliczeń itd. Rekordziści, duże firmy, takich obowiązków muszą w skali roku spełnić aż 484, co oznacza, że ponad 2 pisma dziennie muszą być wysyłane do różnego rodzaju organów urzędowych w Polsce. Trzecią barierą, z jaką zmagać muszą się polscy przedsiębiorcy, to jakość stanowionego w Polsce prawa. Z jego ilości wprost wynika, jak mizernej jakości ono jest. Miano najbardziej zbiurokratyzowanego kraju na świecie otrzymaliśmy za rok 2014. Wtedy w Polsce weszło w życie 25 630 strony prawa, z którymi musiały zmierzyć się polskie przedsiębiorcy. W roku 2015 nasze władze poszły o krok dalej, ponieważ nowych przepisów w życie weszło 29 800 stron kartek A4 i aby z tymi przepisami polscy przedsiębiorcy byli w stanie się zaznajomić i być na bieżąco, rozliczać swoje podatki i funkcjonować, prowadzić swoje firmy zgodnie z prawem, dziennie każdy przedsiębiorca musiałby poświęcić niespełna 4 godziny tylko i wyłącznie na to, aby czytać nowe prawo, którym jesteśmy zalewani. Ale aby jeszcze dosadniej Państwu uzmysłowić, jak bardzo jesteśmy zalewani nowym prawem, nadmienię, jak to wyglądało w kontekście prawa podatkowego. Otóż w roku 2015 zmiany w prawie podatkowym wyglądały następująco. Ordynacja podatkowa zmieniła się 11 razy, ustawa o podatku dochodowym od osób fizycznych 27 razy, ustawa o podatku dochodowym od osób prawnych 14 razy, ustawa o podatku akcyzowym 7 razy i ustawa o podatku od towarów i usług 6 razy. Te wymienione 5 głównych aktów prawnych, które tworzą sytuację i ramy prawne dotyczące podatków, które muszą obracać się polscy przedsiębiorcy, łącznie w zeszłym roku zmieniły się 54 razy, czyli średnio raz w tygodniu. Proszę Państwa, polski przedsiębiorca co tydzień musi funkcjonować w innej rzeczywistości prawnej. Zatem polscy przedsiębiorcy W tej chwili praktycznie nie zajmują się niczym innym, jak tylko śledzeniem prawa, aby prowadzić swoją firmę zgodnie z nim, bo nasze władze zmieniają prawo podatkowe raz w tygodniu. Jak Państwo widzą, jakość stanowionego w Polsce prawa jest beznadziejna. Dowodem na to jest fakt, jak często musi być ono zmieniane. Rocznie w Polsce wchodzi blisko 30 tysięcy stron aktów prawnych, z którymi zmagać muszą się polscy przedsiębiorcy, a to jest aż ośmiokrotnie więcej niż 20 lat temu. Czwartą i ostatnią z największych barier, z jakimi zmagają się polscy przedsiębiorcy, wymienioną w Białej Księdze, w cytowanym przeze mnie raporcie, jest przewlekłość procedur administracyjnych. Proszę wyobrazić sobie sytuację, że prowadzą Państwo prężnie działającą firmę i postawili Państwo nowy magazyn. I aby ten magazyn mógł zacząć swoją pracę, trzeba go podłączyć do prądu. Ile to powinno trwać? Proszę Państwa, powinno to trwać tyle, ile trwa doprowadzenie linii energetycznej do tego budynku i wpięcie wtyczki do prądu. Przedsiębiorca powinien się dogadać bezpośrednio z dostawcą energii, podpisać umowę i następnego dnia to powinno działać. Jak to wygląda w Polsce? Otóż statystycznie podłączenie nowego magazynu do prądu przez polską firmę trwa 133 dni. Tyle potrzebuje polski przedsiębiorca, aby przebrnąć przez gąszcz przepisów, pozwoleń, użalania się, wylewania i uzewnętrzniania swoich problemów przed urzędnikami i liczenia na to, że któryś w końcu wyda zgodę na to, aby podłączyć jego magazyn do prądu. Inny przykład. Proszę sobie wyobrazić, że prowadzą Państwo firmę i chcą ją rozbudować. Mamy ziemię, chcemy postawić kolejny budynek biurowy, czy halę produkcyjną, czy magazyn, cokolwiek. Ile Waszym zdaniem powinno trwać uzyskanie pozwolenia na budowę? Moim zdaniem powinno to trwać 0 dni, ponieważ jestem przeciwnikiem czegoś takiego jak pozwolenie na budowę, bo skoro mam swoją ziemię, to powinienem móc tam postawić wtedy, kiedy chcę i to, co chcę, ponieważ jeśli podejmuję decyzję o inwestycji teraz, to właśnie dlatego, że ta inwestycja teraz ma przynieść mi zyski i spowodować rozwój mojej firmy. W Polsce niestety tak nie jest. Aby przebrnąć przez gąszcz znowu pozwoleń i uzyskać zgodę na budowę na swoim własnym terenie, statystyczna polska firma potrzebuje 156 dni. 156 dni, proszę Państwa, to jest prawie pół roku. Za pół roku to ta inwestycja może już być w ogóle nieopłacalna, ponieważ sytuacja na rynku może się tak zmienić, że tej firmie ten budynek już będzie do niczego niepotrzebny, bo ta firma najnormalniej w świecie może już wypaść z rynku.
Trzeci i najbardziej dramatyczny przykład przewlekłości procedur administracyjnych w Polsce dotyczy terminu potrzebnego na uzyskanie sądowego nakazu ściągnięcia należności od nieuczciwych kontrahentów. Sytuacja wygląda tak, że polski przedsiębiorca wykonuje usługę, dostarcza towar, wystawia fakturę, a nieuczciwy kontrahent mu za tę fakturę nie płaci. Państwo polskie oczywiście nakłada na tego przedsiębiorcę podatek dochodowy, pomimo że on nie uzyskał zapłaty za swoją fakturę, więc pomimo że wykonał usługę, zaangażował swoje środki, dostarczył towar, nie uzyskał zapłaty i jeszcze musi zapłacić podatki. Procedura sądowa w Polsce średnio trwa aż 685 dni do momentu uzyskania nakazu sądowego ściągnięcia tych należności. Ten czas jest w zupełności wystarczający, aby wyłożyć na łopatki nawet najprężniej działające przedsiębiorstwo, czego przykładów mieliśmy w naszej historii mnóstwo. Wielu podwykonawców, którzy pracowali przy budowie autostrad, po prostu zbankrutowało, ponieważ nie otrzymali zapłaty. W skrajnych przypadkach ci ludzie popełniali samobójstwa, bądź w swej desperacji udawali się wprost do Sejmu, aby przeciwko temu protestować. Polska jest najbardziej zbiurokratyzowanym krajem, gdzie ilość stanowionego prawa jest wręcz przytłaczająca i niemożliwa do ogarnięcia dla polskich przedsiębiorców. Jakość tego prawa jest dramatycznie niska, no ale gdzieś tych wszystkich urzędników trzeba upchnąć. Obecnie stoimy chyba na najbardziej zbiurokratyzowanej ulicy w Bydgoszczy, na ulicy Jezuickiej, ponieważ spośród budynków, które Państwo widzą za moimi plecami, wliczając w to piękny kościół farny, na palcach jednej dłoni jesteśmy w stanie policzyć, które z tych budynków nie należą do Urzędu Miasta i w których na co dzień nie zasiadają urzędnicy, którzy ten absurd wdrażają w życie. Nazywam się Piotr Najzer i nie boję się nazywać rzeczy po imieniu.